Dwunaste dni lajtowe ponownie odbyły się w Zakopanem we wspaniałym hotelu Nosalowy Dwór między jedenastego a trzynastego listopada. Po raz kolejny mieliśmy wspaniałych gości. Tym razem była to Edurne Pasaban, pierwsza zdobywczyni wszystkich czternastu ośmiotysięczników, czyli tak zwanej korony Himalajów. Edurne Pasaban jest osobą niezwykle interesującą. Nie dość, że kobieta taka delikatna, to jeszcze takie ogromne sukcesy. Zdobyć koronę Himalajów to nie jest prosta sprawa. No i te różne wątpliwości, które nurtowały naszych widzów, były przedmiotem pytań, jakie Edurne otrzymywała również na konferencji prasowej, ponieważ każdy się chciał do-, dowiedzieć, jak, jak ona się czuje w wysokich górach.
I'm coming, I know I don't want to come in again because this is very hard, but when you go home, you, you lost this idea and you want to go again. I think because this is our life and we have a nice feeling, and I think the feeling was like we are very free there. We make that we want it.
Klasą samą dla siebie był na pewno również Denis Urubko, który mieszka w Kazachstanie, ale teraz obecnie chyba go łatwiej spotkać we Włoszech czy nawet w Polsce. Ten wspaniały wspinacz himalaista pokazywał nam zdjęcia i filmy odnoszące się do jego zimowych wejść na Makalu oraz na Gasherbrum. Denis również przyjechał do Polski, aby promować swoją nową książkę Skazane na góry. Jest to jego debiut literacki w Polsce. No i życzę mu, żeby ta książka dobrze się sprzedawała. Była również z nami legendarna postać światowego himalaizmu Kurt Diemberger, jedyny żyjący człowiek, który zdobył dwa ośmiotysięczniki. Oczywiście to było bardzo dawno temu, jeszcze w latach sześćdziesiątych i pięćdziesiątych, czyli Dhaulagiri i Broad Peak. Mieliśmy również przedstawicieli młodego pokolenia wspinaczy. Myślę tutaj o Nico Favresse, świetnym belgijskim wspinaczu, który pokazał swoje materiały z wyprawy na Grenlandię. Nie dość, że bardzo trudne wspinanie, to jeszcze pokazane w bardzo śmieszny, radosny sposób.
Był również z nami austriacki wspinacz, specjalista od wspinaczki w lodzie Albert Leichtfried, którego właśnie tutaj ostrze z dziaby trzymam w dłoni, a mianowicie tym ostrzem Albert przeszedł drogę M trzynaście i, no, czyli totalną ekstremę i podarował nam na pamiątkę to ostrze. Mieliśmy również mm, projekcję filmu Jurka Porębskiego o Jerzym Kukuczce. Wspaniały, wspaniały obraz poświęcony naszemu największemu himalaiście.
So this is the real adventure. This is discovery.
That's the way humans reach the moon and how we will reach the stars.
W niedzielę mogliśmy również podziwiać ciekawe wystąpienie Jacka Tellera, alpinisty z bardzo dużym stażem w górach wysokich. Jacek właśnie opowiadał o swojej drodze w te góry i, i o pewnej metamorfozie, jaką przeszedł między Pikiem Pobiedy a Gasherbrumem drugim, który zdobył w ostatnim sezonie letnim. I kogo jeszcze mieliśmy? No, mieliśmy również trudne tematy. Tych tematów też nie unikaliśmy na naszym festiwalu. Otóż naszymi gośćmi była Eliza Kubarska i Dawid Kaszlikowski, którzy obecnie, no, co tu dużo kryć, są gwiazdami dosyć sporego skandalu w naszych, w naszych mediach wspinaczkowych odnoszących się, odnoszącego się do ich drogi Golden Lunacy, którą poprowadzili na Grenlandii. No i właśnie spotkanie z nimi miało być jakąś taką próbą odpowiedzi na nurtujące publiczność pytania. Mogliśmy również zobaczyć film, trzydziestominutową wersję obrazu, co się wydarzyło na wyspie Pam, która opowiadała o ich wyprawie na Grenlandię, ale nie był to ściśle taki zapis wydarzeń wspinaczkowych, tylko taka bardziej opowieść liryczna, która, jak powiedziała Eliza, nie odnosiła się o tyle, o ile do wspinania, jak do związków, jak, jak do relacji partnerskiej między, między dwojgiem ludzi.